Siemano widzowie, nagrywam to i muszę być po cichu, ponieważ moja siostra siedzi w pokoju obok, a ja przygotowałem dzisiaj fajny odcinek, w którym zrespimy Herobrine'a. To będzie pierwszy raz, jak moja siostra zmierzy się z Herobrine'em. Nie mogę mówić głośno, bo ona jest w pokoju obok i ona usłyszy, jak ja będę coś mówił. Wyciszyłem się na Discordzie, żeby nagrać ten wstęp. Mamy przygotowanego datapaka, w którym będziemy mieli Herobrine'a i stworzymy totem. Totem, dzięki któremu zrespi się Herobrine i zobaczymy, czy moja siostra w ogóle się go wystraszy, czy będzie się go bała. Nie wiem, nigdy tego nie sprawdzałem, nie wiem, czy ona w ogóle wie, kto to jest Herobrine. Zobaczymy w każdym razie, dzisiaj będziemy sobie normalnie grali w Survivala. W międzyczasie licząc na to, że się pojawi gdzieś Herobrine i nasz...
Ej, Filipie, zaraz przyjdę, dobra?
Dobra. Jak widzicie, wyciszyłem się i nie żartuję, <laughs> nie żartuję. Moja siostra nie może się dowiedzieć, że ja tutaj coś planuję takiego, więc wracam, jak ona wróci i nagrywamy no, Herobrine Trolla, można tak to nazwać? Zobaczymy. Halo, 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 witam serdecznie! Co ty to masz za blok w ręce? Co to jest?
Nie wiem.
Co? Aha, bo to, dobra, nie, schowaj go, bo on się po prostu, on nie da się go pozbyć.
Jakiś herb... A co ja mam zrobić?
Nie da się go pozbyć, nie wiem, po prostu go, nie, nawet go nie stawiaj nigdzie, po prostu go, weź go z tego w ekwipunku wyrzuć z tego, tam do góry. Wiesz? Tak lepiej będzie, jak...
Się nie da zabrać.
Nie da się, dobra, to coś się zepsuło. Dobra, to zostaw go, to nie ma znaczenia. W dzisiejszym odcinku załadowaliśmy, prawda, datapaka, który sprawia, że losowe bloki wyrzucają nam OP itemy, czyli na przykład teraz, wiesz, ja na przykład klikam trawę.
O.
No trawa to teraz nie jest, ale teraz widocznie jest to inny jakiś blok, ale za jakiś czas załaduje się inny i tak co jakiś czas będzie inny blok wyrzucać nam OP itemy.
Mhm.
No i co uda nam się zebrać, to, że tak powiem, na plus, a my staramy się dzisiaj przejść Minecrafta. Czyli po prostu musimy stopniowo, powoli, prawda, iść przed siebie i zdobywać coraz to, że tak powiem, lepsze rzeczy. Rozumiesz?
Tak.
No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze.
Czego tutaj nie rozumieć?
Czego tutaj nie rozumiesz, dokładnie, no to możemy startować w takim razie co? Zabieramy, ogólnie nie rywalizujemy ze sobą, teraz staramy się przejść po prostu.
Właśnie chciałam się zapytać.
Nie, staramy się przejść Minecrafta, więc zbierz sobie itemy swoje po prostu, żebyś miała cokolwiek, a ja po prostu zbieram tutaj i zaraz sobie coś, prawda, ogarniemy.
Czyli mamy...
Co?
Wszystko mamy... Co mam robić?
No po prostu na razie, no na razie zbieraj sobie drewno, jakieś podstawowe narzędzia, tego typu rzeczy, nie?
Okej.
To jest taki podstawowy survival początkowy i może trafisz na jakiś blok, w którym po prostu będziesz miała te OP itemy, nie? To wtedy git.
Mhm.
Wtedy to nam przyspieszy. No dlatego warto rozwalać wiele różnych rzeczy, bo jest na to szansa wtedy, nie? Dobra, ja skoczę tutaj, bo tutaj by się przydało zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Dobra, ty bądź tutaj w tej wiosce, zbieraj te rzeczy, a ja pójdę tutaj w stronę tej dżungli, bo tu w dżungli czasem są takie opuszczone jakby kopalnie, czy, znaczy nie kopalnie, taka opuszczona świątynia i tam można coś znaleźć, więc zobaczę, się tu rozejrzę, czy coś tutaj jest.
Dobra. Ej, może tutaj będą jakieś skrzynki w domkach.
Szukaj, możesz przejrzeć tą wioskę, możesz przejrzeć tą wioskę, no.
To będzie dobre. Dobra, no to widzowie, ja szukam miejsca tutaj, w którym mógłbym znaleźć taką świątynię. Czy tutaj jest taka świątynia? <laughs> No nie widzę nigdzie. O, jest, jest! Znalazłem, ale jaja.
Świątynia?
Tak, znalazłem świątynię. Dobra, mam, ale no tutaj szybko po prostu wejdę, ogarnę co trzeba i zmykam stąd. Bo tutaj nie ma nic takiego cennego.
O, skrzynka. Uuu.
Weź sobie skrzynkę, weź sobie skrzynkę.
Jedzenie.
Dobra, ja muszę zrobić jedną ważną rzecz.
I książka.
Dobra. Masz tam masz książkę, tak?
Tak, mam nawet ziemniaczki.
Dobra, dobra.
I chlebek, i jabłuszka.
Okej.
Ale chyba książki nie biorę.
Nie wiesz, nie wiesz. No myślę, że ci się nie przyda. Dobra, tu mamy to zrobione, tu mamy to zrobione, dobra. A więc... O, mam skrzynkę, dobra. O, jakieś średnie rzeczy. Kurczę. Dobra, zaraz tam wracam do ciebie.
Co tam masz? Jedzenie?
No właśnie, jedzenie, żelazny kilof i nic takiego ważnego. Dobra, widzowie, coś mi nie działało, musiałem polecieć trochę dalej, muszę być znowu cicho, bo się wyciszyłem, mojej siostry teraz nie ma na serwerze, bo po prostu no nie działało, to jest jakiś kurde problem, ale już sobie to naprawiamy i po prostu nie miałem włączonych command bloków na serwerze, przez co po prostu dlatego to nie działało. Dobra, uwaga, odpalamy to, czy zadziała, czy zadziała, czy zadziała, czy zadziała. Dobra, tu robimy tak, raz, dwa, robimy to, pyk, okej, robimy to, pyk, dobra. Teraz uwaga. Muszę to zapalić, jak to się nie odpali, to jest lipa, uwaga. Działa, działa, działa! Dobra, wpuszczam siostrę na serwer. Tosia, ja zdobyłem rzeczy, ja zdobyłem żelazny kilof.
No. Ja, poczekaj jeszcze chwilę.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
Okej, już mam.
Co zdobyłaś?
Nawet mam miecz.
Miecz masz?
No.
Okej, okej, a skąd ci się udało miecz zdobyć? Skraftowałeś se?
Tak.
Okej, okej, okej. No tutaj wiesz, co by się przydało? Czekaj, ja zbiorę tutaj trochę drewna.
Mam motykę też, mam motykę. Nie wiem po co, ale mam.
Trzeba sobie zabrać ten. Ciemno jest, kurczę, ale ciemna noc.
Ej, a mam pytanie.
No.
Po co jest motyka? Bo do czego służy?
Żeby zrobić ten, jak to się nazywa? No, żeby zasiać jakby siano. Ej, dobra, bo tu strasznie, strasznie dużo tych zębiaków tu leci, co jest grane?
Mhm, czyli mi to nie będzie potrzebne. <laughs> Ej, no.
A, dobra, ten ich załatwił, dobra, czekaj.
Się kryje. To jest nasz przyjaciel.
Dobra.
Lubię go.
Ja go niszczę, bo potrzebujemy żelazo.
Nie.
Potrzebujemy żelazo, potrzebujemy żelazo, no nie, nie pękaj, nie pękaj, dobra. Klęknął, mamy go.
Nas uratował.
Mamy go, mamy go. Dobra, czekaj, trzeba zabrać to, chodź, chodź, trzeba zabrać siana.
A.
Trzeba zabrać siana trochę. Żebyśmy mieli...
Dobra.
O, tu jest jakiś ten, to jest twoje rzeczy chyba.
Moje, ale ja ich nie chciałam.
A, no okej, okej, dobra, weź sobie siano, żebyś miała żarcie jakieś, wiesz?
Dobra. Z siana?
No tak, bo z tego zrobisz chleb. Patrz, patrz, teraz...
Jajko.
Tak, ja cię nauczę, chodź, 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 patrz, zrobię ci crafting.
Dobra, no.
Patrz, proszę bardzo.
No.
Tutaj craft, czekaj, bo tu atakują znowu.
Dobra, dobra i teraz tak, wchodzisz w crafting, wrzuć sobie to siano do środka. Zabierz sobie całkowicie te, co wyjdą ci te snopy i ustaw je w takiej linii poziomej na tym. Cały dół zapełnij. Tak trzy obok siebie, raz, dwa, trzy i wtedy masz chleb.
O, już mam 13 chleb.
No. Ja ci dam też moje, bo ja mam jeszcze żarcia.
28.
Ja mam jeszcze żarcia.
Ja trzymam żarcia. Jeszcze ile ja mam żarcia, człowieku?
No dobra, no to jak masz, to git. Dobra, musimy iść w takim... O nie, zabrałem te twoje rzeczy, nie chcę ich. O, tu jest crafting jeden, dobra. Biorę to i możemy lecieć, możemy lecieć. Chodź, zapraszam, idziemy w tamtą stronę.
Czekaj.
Musimy znaleźć jakąś wioskę inną, albo najlepiej znaleźć, w sumie to nawet nie wiem co.
Dobra, idę. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty poszłeś?
Tu, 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 tu jestem, tu jestem.
Okej, dobra.
Chodź, chodź, chodź. Co to było?
Ło, jak tu jest ciemno.
No jest strasznie ciemno, jakaś mega ciemna noc jest.
Świnka.
Dobra, chodź, idziemy.
Ło, weszłam do wody. O nie.
Nie wchodź, nie wchodź do wody, woda właśnie średnia.
No niechcący wyszło.
Co to?
No nie wiem. Gdzie on tak się robi? To jest jakiś horror.
Kurczę, jak strasznie, jaki horror się zrobił.
To jest jakiś horror.
Jakaś horrorowa noc nam się trafiła. Dobra, chodź, lecimy w tamtą stronę. Strasznie jest ciemno, mam pochodnię jedną.
Czekaj, bo ja się od ciebie oddaliłam i trochę nie widzę. O, jakiś słodziak.
Kurczę, zabiją mnie, zabiją mnie!
Co? Nie.
Zabiją mnie.
Chyba prędzej mnie zabiją.
Czekaj, musisz uważać, musisz uważać, bo tu jest niebezpiecznie.
Chodź.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj od nich, uciekaj.
No to jest horror jakiś.
Uciekaj od nich, uciekaj od nich, uciekaj. Biegnij przed siebie, biegnij przed siebie, dobra, dobrze biegniesz, dobrze biegniesz. Dobra, git, git, git.
Ja cię. Jak to jest strasznie.
Dobra. Dobra, okej, możemy lecieć dalej. Dawaj. Co to jest za dźwięki?
Ło, ja nie wiem, ale to jest coraz straszniejsze.
Dobra, git, no.
A! Do wody weszłam.
Co?
Gdzie ja się do góry, do góry, do góry.
Kurczę, czekaj, masz pochodnie, masz, dam ci...
Ej.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty wpadłaś?
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Gdzie ty wpadłaś? Tu, do góry, do góry, do góry.
Do wody, dobra. Ja się. Ja popłynęłam tam gdzieś dalej.
Chodź, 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 dam ci jedną pochodnię, masz.
Nic nie widzę.
Masz jedną pochodnię i weź sobie ją do ręki, będziesz miała wtedy, będziesz widziała więcej.
Dzięki, poczekaj. O. Ej, a ona pod wodą...
Słyszysz te szepty?
No. Jakieś duchy.
Dobra, dobra, nieważne, chodź, chodź dalej, tam się pali las, na prawo.
Pali się las?
Lecimy w tą stronę. Tu.
O nie!
Chodź, spokojnie, spokojnie, jeszcze nie ma tragedii. Nie ma tragedii, trzeba iść przed siebie.
Gdzie ty spadłeś?
Nie, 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 idę tu, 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 dalej, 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 tu, tu, tu. Tu, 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 gdzie ty lecisz?
Do góry?
Nie, tu. Nie widzisz mnie?
Cię nie widzę.
Obok ciebie stoję!
A, ale ty tam nie mam nic! Ja tu mam przepaść! A!
Co jest?
Co to za krzyki są?
Co to było?
Co jakiś horror włączyłeś?
Nie!
Słyszałeś ten krzyk?
No słyszałem, ale dziwne. Dobra, chodź.
Ale ja za tobą nie mam nic, nie rozumiesz?
Chodź, chodź tu. Idź przed siebie.
Nic nie mam.
Idź przed siebie po prostu.
Nie, nie da się u mnie.
Idź, zaufaj mi.
Nie daj się.
Ale jak masz, nie możesz przejść?
Idę i się nie da, nie mogę przejść. Nic nie ma tam, bo są gwiazdy tylko.
Jak to?
Co?
A!
Cofnij się, cofnij się, co ty robisz, co ty robisz?
Te odgłosy są.
Co się z tobą?
Nie wiem.
Co się dzieje z tobą?
Ja cię to jest strasznie. Jakaś babka, która krzyczy, jeszcze jakiś krzyk. A! Była!
Co jest?
A słyszałeś coś to?
Nie, ja nie słyszę nic teraz.
Ja ci, to są takie odgłosy, jak ja.
Cofnij się tu, chodź tu, chodź tu z powrotem, chodź tu z powrotem.
Normalnie horror, horror. Widzisz mnie?
No widzę cię, no. Ale tak powoli idziesz, o co chodzi?
Nie wiem, ale to jest strasznie. Ja cię.
Dobra, to chodź, to idziemy tu do góry w takim razie, jak tam nie możesz iść.
Tam były jakieś piski kobiety jakieś.
Ja nie wiem, o co jest.
Jakieś, nie wiem, jakiegoś potwora.
Ja tego nie widziałem.
Piski, słyszałam. O!
Wow, kurde, co to było?
Słyszałeś? Co?
Tak, słyszałem, słyszałem.
No! Jakie to jest jakieś nienormalne.
Ej, dobra, co jest grane?
Ja się boję.
Nie, spokojnie, spokojnie, dawaj tu.
<laughs> Ale to jest takie fajnie.
Dawaj tu do góry.
Co, jak ty to do góry weszłeś, jak niby, jak normalnie.
Tu. Tu, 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 no. No dobra, no to dawaj tu, dawaj tu. <laughs> Chodź, chodź.
<laughs> Jakie to straszne.
Dobra, chodź, chodź, tu idziemy powoli.
A!
Co?
Jakiś nob tam był.
Jaki nob?
No jakiś człowiek.
Człowiek czy nob?
Nob. <laughs>
Noob czy człowiek?
Nob.
Dobra, tu dawaj do góry, tu do góry. Robię schody. Chodź. Kurczę, no długo będziemy jeszcze wychodzić na tą górę?
Nie wiem, ale coraz bardziej podoba mi się taki straszny...
Podoba ci się?
No? Dosyć... Nie wiem, gdzie ty jesteś. Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu jestem, tu, tu, tu chodź, tu, do góry.
A. Dobra.
Dawaj, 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 musimy wyjść wyżej.
A po co w ogóle my tam idziemy?
Nie wiem, no my po prostu idziemy, staramy się przejść Minecrafta, ale tu, ała, tu strzelają do mnie moby. Ej, dobra, co jest grane, ty, z każdej strony. Jaki celny. Jo, prawie mnie zabił.
O, jakiś creeper!
Uciekaj, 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 musisz uciekać. Straciłem pochodnię moją. Ej, dobra, ja też mam teraz tak, że nie widzę nic, że mi się skończył świat.
Tak?
Tak, tutaj, tutaj, nie mogę iść tam dalej. Trzeba iść tu w lewo. Ej, dobra, my jesteśmy zamknięci.
Ja mogę iść.
My jesteśmy... Ty tam możesz iść?
Gdzie? Po boki?
No tam, tu, tam, w tamtą stronę.
A, no nie mogę. Nie mogę.
Strasznie tu jest ciemno, nie widzę nic, ja mam pochodni.
Ej, tu jest strasznie. A! Co ty za horror włączyłeś?
Nie, nic, nie, nie, żaden horror.
Ej, strzela we mnie szkielet jakiś.
Uciekaj, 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 uciekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A. Ja muszę jeść, poczekaj.
Jedz, zjedz, jedz, zjedz.
Co tu się wyprawia?
Ja nie wiem. Ja nie wiem, co my w ogóle tutaj robimy.
Dobra, czekaj, musimy...
Piesek!
No nie, no zabił cię zombiak. Jak mogłaś na to pozwolić?
Nie wiem.
Dobra, tepam cię do siebie.
Jadłam.
Tepam cię do siebie. Chodź tu. Jesteś tu? Gdzie ty jesteś?
Nie. W jakimś świecie, gdzie...
O, dobra.
O.
Dawaj.
Co to szepty są?
Dobra, czekaj, czy my możemy iść tu, czy coś się zepsuło? No nie, zepsuło się, nie można iść w tamtą stronę.
Ja cię, co za krzyki.
Dobra, słuchaj, żeby było ten.
Co robiła?
No właśnie nie wiem, gdzie mamy iść, bo nie możemy iść razem, bo nam odcina jakąś trasę.
Piesek.
Więc dawaj, ty idź, ja będę iść jakby za tobą. Dawaj.
Ja mam iść?
Tak, ty masz iść.
Gdzie mam iść?
No idź gdzie chcesz. Ej, dobra, coś się zepsuło mi. Mamy laga. Dobra, no zginęliśmy niestety, dzieją się tu niesamowite jakieś cyrki, ale dawaj, chodź, idziemy teraz tak w drugą stronę idziemy, w tamtą stronę nic nie było ciekawego, idziemy w tą stronę, może tu coś znajdziemy.
No. I te odgłosy straszne, ja cię. Dobra.
O nie, tu nie można przejść, ja tu mam blokadę.
No, ja też.
Kurczę, co jest grane? O, ładuje mi się tutaj. Dobra, to się po prostu świat nie ładuje.
Mi też się ładuje.
Za bardzo jest obciążony, chyba, mi się wydaje. Dobra, tu możemy iść, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Dobra, ile?
Dobra. Masz pochodnie w rękach, żeby ci świeciło ciągle?
Mam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ale dwie tylko mam.
No dobra, git, git, git. Idź przed siebie, idź przed siebie po prostu.
Dobra. Ja ci to jest ciągle ciemno. Czemu tutaj nie może być dzień?
Ale był dzień przez chwilę, tylko tu się szybko noc robi.
No był w sumie. I tu już jest woda.
Tam się świeci coś po drugiej stronie, widzisz?
Tu już jest woda jest.
Dawaj, przepływamy, przepływamy.
A! Pająki do mnie atakują. Co się dzieje?
No, no płyń, płyń, płyń. Dobra, widzowie, dobra. Jestem wyciszony w tym momencie, jestem wyciszony w tym momencie.
Dobra. Tam są takie te...
Obserwuję ją.
Jak to się nazywa?
Co tam jest?
Ja cię, jaki krzyk.
Co, jaki krzyk? Ja nic nie słyszę.
No krzyk, ja słyszałam, to jest krzyk.
Okej, okej.
No jak to się palmy nazywa?
No tu się coś świeci.
No. Ale to są palmy, jak się nazywa? To nie są palmy, to jest to drugie.
Bambusy, bambusy.
Bambusy. Ja kiedyś karmiłam pandy bambusami. Takie słodkie były.
No tak, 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 no, no, no.
I serduszka pokazywały. Lawa.
Ej, dobra, tutaj musimy zrobić portal do tego. Do Netheru. Żeby się tam dostać, wiesz? Patrz, robimy tak.
Do netheru?
Mhm. Ja już to robię. No ja jestem mistrzem w te klocki.
Na pewno.
No patrz.
Tu.
Dobrze, dobrze, ja sobie popatrzę, co rób. Ja ci jakie szepty słyszysz?
No, no, no. Patrz, patrz, patrz. To i co tu się będzie wyprawiało teraz? Pyk, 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 pyk,
No.
pyk. O, tu mi nie wyszło, tu nie wyjdzie, czekaj. Na dole dwa, pyk. Pyk.
Pyk.
I teraz tu.
Pyk.
Dobra, git. Udało się. Mamy portal zrobiony, mam zapalarę, więc git. Dobra, uwaga, odpaliłem portal do Netheru, możemy iść do Netheru. Jesteśmy trochę punkt do przodu, więc git.
Dobra, wchodzę. Okej. Dobra.
Dawaj, idź.
Miecz sobie daję. Dobra, ja już się teleportuję.
Dobra, ja też. Ej, jakiś mega straszny ten Minecraft dzisiaj.
No. Jeszcze te odgłosy i krzyki.
Ciekawe, czy tu też tak będzie, to jest w końcu Nether. O nie, znowu sobie tu spadłem. Dobra, dawaj tu.
Ej, ty mi się chyba zaciąłeś.
O nie, znowu mamy laga, znowu mamy laga.
Bo ty ciągle stoisz w wysokościach, jakbyś latał.
No, mamy laga, mamy laga. No dobra, dobra, Tosia, no co ja ci mogę powiedzieć?
Ech.
Musimy przerwać w tym momencie odcinek, bo niestety nam wszystko laguje.
Ja cię.
<laughs>
To jest straszne.
Tak naprawdę to wgrałem dzisiaj do tapaka z Herobrine'em i Herobrine nas straszył.
O.
No ale niestety tak naprawdę żaden blok nie dawał OP lootu.
Przecież rzucę cię zaraz. I prawie zawału dostałam przez ciebie.
Żaden blok nie dawał OP. No właśnie o to chodziło, o to chodziło, o to chodziło, żeby było lekko strachu.
Ale fajnie było, fajnie było.
No właśnie, szkoda, że to nie działa tak najlepiej, bo właśnie można to kiedyś jeszcze powtórzyć i spróbować zagrać, tak że po prostu na jednym komputerze. Może wtedy nie będzie aż tak lagowało, nie?
Ja cię.
Bo teraz, no widzisz, no atakuje to, ale myślę, że na singlu to by działało troszkę lepiej, tak mi się wydaje.
Ej, ktoś mi wywalił moje rzeczy.
Dobra, kończymy odcinek w tym momencie, widzowie, no niestety moja siostra się aż tak nie wystraszyła, jak myślałem, że się wystraszy. No ale trudno, no, można ją ewentualnie jeszcze wrzucić. Ej, nie mogę cię bić. Masz survival?
Ja też się nie mogę.
A czekaj, ja wskocz tam, na dół. O, miałem survival, nie mogę cię bić po prostu. No nic, dobra, kończymy odcinek, trzymajcie się, elo!